Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, mój płaszcz chroni was, a ja zabezpieczam was zawsze, nie tylko po to, by was chronić, ale jednocześnie mój płaszcz jest boską miłością, która oddala od was złe myśli, które odciągają was całkowicie od praw boskich. Grupa nie może nazywać się duchową, jeśli nie towarzyszy jej modlitwa, ofiara i nie jest odpowiednio przygotowana do przyjęcia mojego Syna w Eucharystii. Moi umiłowani, mój Syn głosił, ewangelizował i będąc tym samym człowiekiem Bogiem, odchodził samotnie, aby modlić się do Ojca i otrzymać od Niego nie tylko większe błogosławieństwo, ale otrzymać pouczenia i potrzebne siły. Moi umiłowani, chociaż w tej chwili modlitwa powinna być działaniem, zwłaszcza wobec waszych braci w całkowitym braterstwie, to jednak konieczna jest także modlitwa kontemplacyjna. Kiedy stworzenie modli się powtarzalnie i nieświadomie, nie osiąga swoich zamiarów. Dzięki modlitwie wznosicie się i zbliżacie do boskości, ale modlitwa kontemplacyjna, przebywanie sam na sam z Bogiem, zbliża stworzenie do Jego Ojca. Zaprosiliśmy was do modlitwy czynnej, abyście pomagali waszym braciom, jak to ustanowił i pokazał wam mój Syn, uzdrawianie chorych, karmienie głodnych, odwiedzanie i podróżowanie z miasta do miasta, z domu do domu, od stworzenia do stworzenia. Tak więc wy, jako powtarzający to boskie nabożeństwo, powinniście być w tej chwili całkowicie aktywni, ale działanie nie jest silne, jeśli nie towarzyszy mu modlitwa, przebywanie sam na sam z Bogiem, obcowanie z boskością. Ojciec, Syn i Duch Święty znają nawet najmniejszy ruch swoich dzieci i szanując ludzką wolę, czekają, aż ich dzieci poproszą o to, czego potrzebują. W tym czasie, kiedy nie prosicie o boską pomoc, niepotrzebnie cierpicie. Moje ukochane dzieci, proście o chleb powszedni, o jaki chleb prosicie w tej chwili? Chleb materialny dla zaspokojenia głodu czy chleb słowa?
Chociaż tego nie wiecie, że tym, czego naprawdę potrzebujecie w tej chwili, jest chleb zespolenia z moim Synem, zespolenia, które polega na spotkaniu sam na sam z moim Synem, aby zostać wzmocnionym i w ten sposób wznieść się ponad tych, którzy nie modlą się i nie łączą się w tej intymnej komunii z moim Synem, aby Duch Święty, poprzez tę intymność, zstąpił na każdego z was. Moje dzieci pracują na rzecz swoich braci, ale ich praca jest słaba, bez broni, która by ich chroniła, ponieważ ta broń może być zapewniona tylko przez modlitwę, modlitwę, w której stworzenie czyni się godnym i prosi Ducha Świętego o boską pomoc, poddając się boskiej woli bez lęku, z tą pewnością, której brakuje w dużej części tym, którzy zakładają wspólnoty bardziej społeczne niż duchowe. Braterstwo jest warunkiem, o który prosi mój syn, ale braterstwo nie jest pełne, jeśli stworzenia nie modlą się do swojego Ojca. Modlitwa chroni was zbroją, która pozwala odeprzeć ataki wroga. Wiara bez uczynków jest śmiercią, ale jak mogą istnieć stworzenia wiary, jeśli się nie modlą, bo przez modlitwę jesteście wzmacniani przez Ducha Świętego, aby kontynuować walkę. Jak możecie mówić, że jesteście stworzeniami Bożymi, jeśli nie wzmacniacie się boskim chlebem, niebiańskim chlebem od Boga, ciałem i krwią mojego Syna? Bardzo mylą się ci, którzy poświęcają się tylko uczynkom, a którzy nie starają się karmić siebie bliskością błogosławionej Trójcy, aby trwać bez wahania, chronieni zbroją wiary. Moje ukochane dzieci, musicie się wytrwale przygotować, bo już niedługo, bardzo niedługo każdy z was musi zbadać się wewnętrznie, każdy z was musi spojrzeć na siebie, i nie tylko uczynki i działania będą ważone, ale także udane poddanie się mojemu Synowi, łączność i duchowa komunia z moim Synem, którą zapewnia wam modlitwa. Nie mówię tylko o modlitwie, mówię o modlitwie sam na sam z Najświętszą Trójcą, aby mieć nadzieję na większe wyżyny, na tę znajomość, którą można osiągnąć tylko przez modlitwę. Każdy z osobna musi zbadać samego siebie, ponieważ w ostrzeżeniu przeżyjecie sekundy, które będą wydawać się wiecznością, a bardziej ci, którzy zaangażowali się w to, co przejściowe dla własnej wygody i nie podjęli wysiłku, aby uniknąć grzechu, nie dając Najświętszej Trójcy właściwego stosunku należnego boskiej woli, która żąda całkowitego i absolutnego poddania się ludzkiej woli do pracy i działania.
Moi umiłowani, świat jest w nieładzie, a ci, którzy kierują ludzkością, przygotowują się do wojny. Natura z siłą wstrząśnie wielkimi narodami. Moi umiłowani, moje prośby muszą być zrealizowane, aby uniknąć większego zła. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, będę nadal do was przychodzić, choć wielu mówi, że nie mogę wstawiać się przed moim boskim Synem, owszem wstawiam się przed Nim, bo jestem Jego matką, którą On kocha. Trzymajcie moją rękę i bądźcie posłuszni moim prośbom, bądźcie dziećmi miłości, wiary i miłosierdzia. Nie zapominajcie, że ten, kto nie kocha, jest pustym i pozbawionym życia stworzeniem. Miłość daje życie, miłość wywyższa, miłość jest pokarmem i miłość, której w tej chwili brakuje w ludzkości, musi rozkwitnąć, a jeszcze bardziej w was, którzy jesteście nazywani moją armią. Moi apostołowie czasów ostatecznych, uświadomcie ludzkość w tej naglącej chwili i bądźcie głosicielami dla waszych braci o oszustwie, któremu jesteście poddawani przez wielki przemysł spożywczy. W tej chwili wielki Herod ludzkości, energia jądrowa, spowoduje takie zniszczenia, których w tej chwili nie możecie sobie nawet wyobrazić. Mówi się, że istnieją wielkie mocarstwa, które mówią o rozbrojeniu nuklearnym, lecz tak nie jest, ponieważ przenoszą one swoją broń do mniejszych krajów. Żadne wielkie mocarstwo nie zostanie rozbrojone z własnej woli i nie stanie się ofiarą innych mocarstw. Bądźcie czujni, moje dzieci, że siły towarzyszące Antychrystowi walczą przebiegle przeciwko moim dzieciom. Bądźcie głosicielami tego mojego wezwania. Kocham was i błogosławię w imię Ojca, i Syna i Ducha Świętego, Matka Boża.